Dzień dobry, dzień dobry szanowni państwo. Dzisiaj rozpoczyna się trzydniowa wizyta oficjalna, wizyta państwowa prezydenta Andrzeja Dudy wraz z małżonką w Republice Korei. Wizyta ważna, wizyta odbywająca się w ważnym momencie, ale też z ważnym partnerem zagranicznym Polski, bo Polska ma relacje dyplomatyczne z Republiką Korei już od trzydziestu pięciu lat i przez te trzydzieści pięć lat oczywiście Korea stała się bardzo ważnym partnerem gospodarczym dla Polski, a w ostatnich, w ostatnich kilku latach w szczególności ta współpraca nabrała tempa. Nabrała tempa w wielu wymiarach, przede wszystkim jeśli idzie o współpracę w sektorze obronnym, w sektorze zbrojeniowym. Przypomnę, że w ostatnich latach podpisane zostały kontrakty na dostawy sprzętu wojskowego. Mówię tu o czołgach K dwa, mówię tu o samolotach bojowych F A pięćdziesiąt, mówię też o armatohaubicach K dziewięć i wyrzutniach Chunmoo. Także Republika Korei bardzo ważny partner, bardzo ważny partner w tym regionie, bardzo ważny partner Polski w Azji, drugi najważniejszy też partner handlowy Polski w, w tej części świata. Dziś pan prezydent rozpocznie swoją wizytę od spotkania z przewodniczącym Zgromadzenia Narodowego Republiki Korei. Wręczy też odznaczenia Polakom i Koreańczykom zasłużonym szczególnie w rozwój naszych dwustronnych relacji. Natomiast jutro jest ten taki główny dzień oficjalny, czyli rozmowy z prezydentem Yoonem, na zaproszenie którego ta wizyta się odbywa, rozmowy również z premierem Republiki Korei. No i oczywiście te elementy uroczyste, ceremonia pod pomnikiem pamięci, obiad oficjalny. Z kolei trzeciego dnia wizyty w piątek prezydent Andrzej Duda odwiedzi zakłady Hyundai Rotem i Hanwha Aerospace, czyli w, w Busan, czy na, na południowym wschodzie Republiki Korei, czyli te zakłady, w których produkowane są czołgi K dwa, w których produkowane są armatohaubice K dziewięć, jak również wyrzutnie Chunmoo. Szanowni Państwo, rozmowy, tak jak powiedziałem, będą się odbywały w dość szczególnym momencie. Wśród tematów, poza oczywiście kwestiami gospodarczymi, jak wspomniałem, jest to Korea, Republika Korei to bardzo ważny partner gospodarczy Polski. E, mamy już naprawdę wysoko rozwiniętą wymianę handlową, ale ze sporym deficytem, więc e, tematem głównym, jeśli idzie o współpracę handlową, będzie większe otwarcie koreańskiego rynku dla polskich producentów, e, w szczególności dla polskich, e, dla polskiego, dla polskich produktów rolno-spożywczych.
Ale oczywiście będziemy rozmawiać o współpracy zbrojeniowej, będziemy rozmawiać o współpracy też w kwestii bezpieczeństwa energetycznego, no i oczywiście kwestie bezpieczeństwa w regionie i tym naszym środkowo-wschodnioeuropejskim i również tutaj na Półwyspie Koreańskim. Myślę, że akurat właśnie dziś bardziej pewnie niż kiedykolwiek widzimy, jak bardzo bezpieczeństwo jest zglobalizowane, jak bardzo sytuacja bezpieczeństwa w jednym obszarze rzutuje też i ma swoje odbicie w innych obszarach, jak bardzo w tym sensie również jesteśmy, jesteśmy sobie bliscy, bo problemy, które pojawiają się w naszej części świata, mają przełożenie na, na to, co się dzieje na Półwyspie Koreańskim i na odwrót. Napięcia, które się pojawiają na Półwyspie Koreańskim, oddziaływują również na sytuację w naszej części świata. Dziękuję bardzo.
Panie ministrze, czy to będzie taka wizyta trochę kurtuazyjno-polityczna też po tym, jak w zeszłym roku w lipcu był prezydent Korei w Polsce? Czy dojdzie do jakichś podpisania jakichś porozumień, cokolwiek, czy to raczej bardziej taka no, polityczna wymiana myśli na temat ty, tych zagadnień, które pan powiedział?
Jest to, jak pani zauważyła, rewizyta. W ubiegłym roku prezydent Yoon odwiedził Polskę. Była to oficjalna wizyta prezydenta Republiki Korei w Polsce. Prezydenci spotkali się również w tym roku na marginesie szczytu NATO w Waszyngtonie. Odbyli taką rozmowę bilateralną. Natomiast z całą pewnością, biorąc pod uwagę kontekst, biorąc pod uwagę naszą współpracę, nie jest to wizyta kurtuazyjna. Trwają prace, przypomnę, nad kolejną umową w zakresie dostaw czołgów K dwa i to również będzie, będzie tematem rozmów. Także to nie jest wizyta kurtuazyjna, to jest bardzo ważna rozmowa z ważnym partnerem zagranicznym, bardzo ważne rozmowy, bo to nie tylko rozmowy, rozmowy prezydentów, to także rozmowy z premierem, także z, z władzami parlamentu koreańskiego. No i ta, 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 ta wizytacja tych zakładów, które produkują sprzęt wojskowy dla polskiej armii.
Panie ministrze, jak oceniać fakt, że w przypadku tak ważnego strategicznego partnera Polska nie ma tutaj de facto na miejscu ambasadora, jest reprezentowany jedynie przez chargé d'affaires, który zresztą chyba witał prezydenta podczas przylotu tutaj do Seulu. Jak ta sytuacja wygląda?
No, z tą, z tą sytuacją mamy już do czynienia niestety od jakiegoś czasu, że w wielu stolicach, w blisko sześćdziesięciu stolicach, e, ambasadorowie, którzy nie zostali odwołani, a przypomnę, że na mocy konstytucji tylko prezydent może odwołać ambasadora. No nie mamy tych ambasadorów, bo ambasadorowie zostali e, zmuszeni do powrotu do kraju. To nie jest sytuacja zdrowa i to nie jest sytuacja dobra. Oczywiście świad- mamy świadomość tego, że ze względu na upływający zwyczajowy termin rotacji pewne wymiany Powinny, mogą następować i oczywiście wszystko jest do osiągnięcia, tylko musimy powrócić do cywilizowanych form uzgadniania takich zmian, czyli do konsultacji, które były praktykowane przez trzydzieści pięć lat, a z jakichś powodów od pół roku zostały kompletnie zawieszone i rząd, strona rządowa e, od, przez, pół, przez ostatnie pół roku wyłącznie stawia, stara się prezydenta stawiać pod ścianą, kiedy to prezydent jest tym czynnikiem w państwie polskim, w ustroju polskim, który powołuje i odwołuje ambasadorów, a nie po prostu podpisuje wnioski przedkładane przez, przez rząd czy przez ministra spraw zagranicznych.
Panie ministrze, a czy...
Ta, ta wizyta nałożyła się w czasie z informacjami o wysłaniu przez Koreę Północną kilkunastu tysięcy żołnierzy do Rosji, którzy mają być później odesłani prawdopodobnie do Donbasu. Czy strona polska w związku z tym będzie nakłaniała Seul, by bardziej wspierał Kijów w walce w wojnie z Rosją?
Przede wszystkim e, rzeczywiście niepokojące informacje, które z mediów docierają, z całą pewnością również będą tutaj tematem rozmów. E, my jesteśmy wdzięczni Republice Korei za to, że wspiera Ukrainę, że jednoznacznie zajmuje stanowisko sprzeciwiające się tej brutalnej agresji Federacji Rosyjskiej. E, no i tak jak powiedziałem, no widzimy chyba teraz bardziej niż kiedykolwiek, jak bardzo ta sytuacja tutaj również ma przełożenie na sytuację w naszej części świata, e, e, w naszej części Europy.
Ale...
Jakieś konkretne rozwiązania, na przykład pociski artyleryjskie, większa ilość do Ukrainy?
Mhm.
Czy
Zobaczymy, jaki będzie przebieg rozmów.
Dobrze, ale czy wobec tego, panie ministrze, prezydent Andrzej Duda będzie namawiał swojego odpowiednika, a także przedstawicieli takich wyższych władz do tego, aby po prostu Koreańczycy z południa militarnie zaangażowali się we wsparcie Ukraińców, wysłali tam swój sprzęt, swoich żołnierzy? Czy to jest też takim ważnym celem naszych rozmów?
Mamy świadomość tego, że Ukraina potrzebuje większego wsparcia i będziemy, będziemy oczywiście o to zabiegać wszędzie, żeby Ukrainę wspierać. Ukraina jest ofiarą agresji.
Panie ministrze, czy wizyta była konsultowana wcześniej z przedstawicielami rządu, na przykład z Ministerstwem Obrony Narodowej albo z Ministerstwem Spraw Zagranicznych, czy to jest takie wspólna polityka realizowana zarówno jeżeli chodzi o głowę państwa, ale też i przedstawicieli rządu?
Ta wizyta jest, można powiedzieć, organizowana we współdziałaniu z rządem. Zgodnie z konstytucją przedstawiciel Ministerstwa Spraw Zagranicznych jest w delegacji prezydenckiej, będzie towarzyszył panu prezydentowi, pani minister Anna Radwan-Röhrenschef będzie towarzyszyć panu prezydentowi we wszystkich punktach tej wizyty.
jak pan prezydent ocenia sytuację, że jeszcze nie została podpisana umowa na kolejne sto osiemdziesiąt czołgów K dwa, które miały być wstępnie w, w październiku czy we wrześniu podpisane?
Pracujemy nad tym, żeby ta umowa została podpisana jak najszybciej, no i zobaczymy, czy, czy w trakcie tej wizyty będziemy mieli jakieś nowe informacje do przekazania. Te rozmowy jeszcze przed nami.
Szanowni Państwo, dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękuję.